Siema, pokażę wam tekstur packa pod F P S, mega pod F P S, tak jak widać bloczki, wszystko, kilofik, takie niszczenie, kowadełko, crafting, ender chest, koksik, fajerka, woda, refilki, perełeczki.
Słuchaj muzyki, jebać statystyki, to nie sport. Słowa krytyki nie sprawią, że wypierdolę stąd. Nasrane w bani mają czasem zjoby przez internet. Przecież mam zwałę, kiedy ktoś mi grozi przez internet. Chuj mnie obchodzi lament w komentarzach na YouTubie. Znów się spizgałem, wyjebane, wypierdalaj czubie. Robię co lubię, nie dostosuję się do zjebów. Czego ty tam oczekujesz ode mnie, to pewne, że pierdolę miejsce w szeregu. Myślą, że mi będzie przykro, jak przez neta jebną śmiecie komentarzem. Jest mi przykro temu, że są na planecie, e? Na nich szkoda powietrza, to czyste marnotrawstwo. Jakoś żaden na mnie nie wjeżdża, kiedy wyjdę na miasto. Chowają pizdę za maską, nie mają tu nic do gadania. Dla mnie są niemi, bo internet do mnie.